W trakcie rutynowych prac na terenie dawnego niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego Auschwitz konserwatorzy Miejsca Pamięci odnaleźli elementy jednego z krematoriów.
Zostały znalezione w pobliżu ruin krematorium nr 2 w Brzezince oryginalne ruszta szamotowe, które były zamontowane w piecach krematoryjnych, które stały właśnie w tym miejscu, na których spalano zwłoki osób zamordowanych w komorze gazowej.
Według dokumentów sporządzonych przez nazistów w tym krematorium w Auschwitz można było spalić w ciągu doby 1440 zwłok.
Znaczenie tych przedmiotów dla naszego miejsca pamięci jest wyjątkowe, bo są to przedmioty, które bezpośrednio były związane z masową eksterminacją.
Ruszt został już przewieziony do pracowni konserwatorskiej, gdzie został oczyszczony i zakonserwowany. Naziści w ramach tzw. Ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej zbudowali w Auschwitz II-Birkenau cztery komory gazowe i krematoria. Krematorium i komora gazowa nr 2 funkcjonowała od marca 1943 do listopada 1944 roku. Zamordowano tu tysiące ofiar, głównie Żydów. Budynek został wysadzony w powietrze przez uciekających przed Armią Czerwoną Niemców w styczniu 1945 roku.